Kiedy dwudziestego szóstego grudnia zeszłego roku z powodu zwarcia instalacji elektrycznej w domu przy ulicy Polnej w Czeszewie wybuchł pożar, mieszkające tam małżeństwo z dwójką dzieci jadło świąteczną kolację u rodziny w Orzechowie. Ogień, który pojawił się w pokoju na pierwszym piętrze, szybko objął cały dom. Pożar zgłosił mieszkający po sąsiedzku ojciec młodej żony i matki. Niedługo potem na miejscu było sześć jednostek straży pożarnej. Pomimo starań strażaków cały dobytek rodziny spłonął.
Czy Państwu udało się uratować jakieś rzeczy z pożaru?
Mm, Praktycznie tylko to, co mieliśmy na sobie i my się uratowaliśmy, bo nas nie było.
Teoretycznie uratowało się kilka mebli, ale są one w takim stanie, że praktycznie rzeczywiście ich nie ma. Wszystkie straty wyceniono na dwieście tysięcy złotych. Firma ubezpieczeniowa wypłaciła czterdzieści tysięcy, ponieważ ubezpieczenie obejmowało tylko mury. Rodzina nie została jednak sama ze swoim problemem. Z pomocą przyszli bliscy, sąsiedzi i samorząd. We wszystkich miejscowościach gminy Miłosław za sprawą sołtysów i rad sołeckich ruszyły zbiórki pieniędzy. Kwestę zorganizowała także szkoła w Orzechowie, do której uczęszcza jedno z dzieci. Wśród uczniów i nauczycieli zebrano komplet podręczników i prawie cztery tysiące złotych.
Są Państwo zaskoczeni reakcją właśnie ze strony mieszkańców, którzy no, przynieśli Wam pomoc?
Nie, dlatego że postąpiłabym tak samo, jak i wszyscy mieszkańcy, którzy postąpili według, według mnie. Mi się wydaje, że każdy by tak zareagował na nieszczęście drugiej osoby, jeśli ją by znał i mieszkał z tą osobą w jednej miejscowości.
Kiedy planują powrót Państwo na, do domu na stare śmieci?
Postaramy się na najbliższe święta.
W sołeckich zbiórkach na razie zebrano około dwadzieścia tysięcy złotych. Drugie tyle dokładają władze gminy i powiatu.
Gmina też przekazała dziesięć tysięcy złotych właśnie na rzecz pogorzelców oraz Starostwo Powiatowe również przekazało piętnaście tysięcy złotych. Czy te pieniądze już zostały przekazane właśnie pogorzelcom z Czeszewa i w jaki sposób zostały wykorzystane?
Te pieniądze są na razie w kasie urzędu, ale do wykorzystania przez tych pogorzelców. Ci Państwo wiedzą, że mogą te pieniądze wykorzystać na potrzebne im materiały, zwłaszcza materiały budowlane, i realizować będą to za pomocą zakupów i przedkładania faktur i wtedy dostaną zwrot pieniędzy. No, staraliśmy się pomóc najpierw przy porządkowaniu tego pogorzeliska. Daliśmy tam ludzi z brygady remontowej, którzy pomogli to wszystko uprzątnąć. Pomogli także przygotować do remontu, który tam będzie realizowany. No i oczywiście teraz będziemy pomagać przy samym remoncie.
Część materiałów budowlanych już udało się pogorzelcom pozyskać we własnym zakresie. Korzystają z pomocy innych i są za nią ogromnie wdzięczni, ale przede wszystkim pomagają sobie sami.